Szczęść Boże! Z tej strony Oślica Balama. Witam Was w moim kolejnym filmie. Dzisiaj będzie Boże Narodzenie, bo przerobiliśmy już zwiastowanie, nawiedzenie. To teraz jeszcze w tym okresie bożonarodzeniowym Boże Narodzenie. Yy, bardzo dziękuję za całe wsparcie, yy, że lajkujecie, subskrybujecie, dajecie łapki w górę i proszę Was, abyście kontynuowali głoszenie Jezusa Chrystusa. Łapki w górę, subskrypcje i lajki nie są takie ważne. Ważne jest poczucie człowieka i poczucie, że możesz być dumny, jestem chrześcijaninem, wierzę w Jezusa Chrystusa. Yy, bardzo się cieszę, że znowu możemy się spotkać. Yy, ja z wami yy, w czasie tego filmu. Dziękuję wam za wszystko, co robicie, yy, wspierając mnie. Dziękuję wszystkim ludziom, którzy pomagają mi iść za Jezusem. Yy, I dziękuję wszystkim. I teraz chciałabym przejść do filmu. Bardzo wam yy, dziękuję i bez dalszych ceregieli zaczynajmy. W owym czasie wyszedł dekret Cezara Augusta, aby spisać ludność całego świata. Ten pierwszy spis odbył się, gdy Kwiryniusz był namiestnikiem Syrii. Szli więc wszyscy zapisać się, każdy do swego miasta. Wyruszył też Józef z Galilei do miasta Nazaret, w Jude- do Judei, do miasta Dawidowego. Yy, na czym polega spis ludności? Yy, już tłumaczę. Yy, otóż każdy człowiek, który należy do tego spisu, tego państwa, tamtego regionu i tak dalej, yy, musi udać się do miasta swoich narodzin. Yy, na przy-, wielu z was by poszło na przykład do Złotoryi, Poznania, Kalisza, yy, Wrocławia, yy, Warszawy i innych miejsc. Yy, tam musi, yy, tam na miejscu każdy musiał powiedzieć swój zawód i imię i nazwisko, o il-, o ile nazwiska wtedy były, bo tego akurat nie wiem. Yy, na przykład trzeba powiedzieć: ja, Jakub Kochanowski, jestem sprzedawcą książek.
I Józef i Maryja musieli się udać do Betlejem, bo Józef, głowa rodziny, do Betlejem, Maria urodziła się w Nazarecie. W każdym razie Maryja już bliska porodu. Lada chwila już może urodzić dziecko, by było zdrowe. Dziewięć miesięcy. Ale Józef był zakłopotany, nie wiedział. Po prostu się bardzo martwił o Maryję, ponieważ, ponieważ myślał, że nie da rady, bo to jest setki, setki kilometrów na południowy zachód od Jerozolimy. Ale Maryja wierzyła, że Pan Bóg chce, aby syn Dawidowy, syn Boga Najwyższego urodził się w Betlejem. W, mie- w mie- mieście judejskim, to znaczy dom chleba. Ale to powiem już, yy, będę bardziej wspominać innym razem, jak kiedyś będziemy przerabiać Rut, ale to sobie poczekacie. I tak Maryja i Józef wyruszyli w drogę. Yy, może przesadziłam z tym, yy, że szli setki, setki kilometrów, ale tak naprawdę to mogło być tak około stu kilometrów. Yy, I jeszcze mi się przypomniało, yy, że to rozporządzenie jest głównie po to, aby władca danego regionu, kraju yy, mógł sprawdzić, ile może wyciągnąć pieniędzy od ludzi, którzy żyją. Zwiększyć podatki, aby mieć więcej pieniędzy na cały luksus, bale i tak dalej. Nie polecam robić spis ludności. Wracajmy, że szli długo, że przez pagórki, przez pustynię, musieli nocować na świeżym powietrzu, sobie w jaskiniach albo rozbijać namioty, niezbyt przyjemne. Podróżowali po Ziemi Świętej na ten spis ludności. Ale nie tylko. Setki ludzi, ludzi setki szli do swoich rodzinnych miast, regionów, w których się urodzili, miejsc, w których zaczęły się ich pierwsze kroki w życiu, pierwszy oddech, pierwsze spojrzenia, tam do rodzinnych miast.
A gdy tam przebywali, dla Maryi nadszedł czas rozwiązania. A gdy przebywali w Betlejem, nadszedł nam dla Maryi czas rozwiązania. Urodziła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w mieszkaniu. Pan Jezus urodził się naprawdę w nieprzyjemnych warunkach. Zimna szopa, ciasna szopa, gdzie śmierdzi wołem. Bardzo ciebie przepraszam. Yy, woły, yy, wole. Nie chciałam urazić. Yy, zimno, na odludziu, dziurawy dach. W ogóle yy, nie ma co gadać. Jeszcze ten osioł, czyli ja. Musiałam się nanosić. Yy, bagaż jest trochę odwrócony, ale to nieważna sprawa. Najważniejszy jest Pan Jezus. Yy, Pan Jezus naprawdę nie miał lekko, oj nie miał. Zasłużył na sobie na pałac, yy, po prostu wie, trzy razy większy od tego, którego mieli wszyscy królowie świata. Yy, w ogóle luksusy ponad chmury. A urodził się w stajni, gdzie było nieprzyjemnie zimno. Józef musiał rozpalać ognisko, przyrządził dla Maryi nawet specjalne miejsce do rodzenia. Jednak zanim do, doszli do stajenki w skale, yy, w której były zwierzęta, wędrowali przez Betlejem. Józef pukał do różnych drzwi, nawet do swojej rodziny, yy, nie wiem czy rodziny, ale do bliskich, do tych, których znał, yy, i do różnych gospód, mie, yy, yy, mieszkań. Ale albo było: niestety nie mogę wam pomóc, nie mam miejsca. Musicie iść do innej gospody, do innego mieszkania. Ja niestety wam pomóc nie mogę. Nawet skrawka podłogi wam nie mogę dać, aż potykam się o gości, nawet nie mogę zanieść im chleba. Albo było jeszcze inne. Przepraszam, nie mamy miejsca, yy, idźcie tam czy tam. Ale w końcu natrafili na osobę, która wreszcie im powiedziała: mam miejsce w stajni, idźcie. I tak Pan Jezus urodził się w stajence. A teraz dwa znaczenia Bożego Narodzenia. Otóż w noc, w którą się pa- urodził Pan Jezus, była najdłuższą nocą w roku. I chodzi o to, że w, w całej ciemności, w całej biedzie duszy, w wszystkich grzechach, ciemności człowieka, Pan Jezus chce się narodzić, być tam i zbawiać. Po drugie, stajnia. Jak już wcześniej wspominałam, śmierdzące, zimne, zbruchwiałe, dziurawe, w ogóle biedne, bez żadnych luksusów miejsce. I to jest takie serce grzesznego człowieka. Pan Jezus nie zważa na to, że to jest brzydka stajnia. On tam idzie. Każdy może do niego przyjść i tam się zbawić. Nie, nie chcę mówić, że ty, siostro, bracie, jesteś zła. Tylko y, y, znaczy, każdy z nas ma, ma grzech. I Pan Jezus chce zbawiać to serce, które zaginęło, odnaleźć owieczkę, która się zgubiła. Bardzo dziękuję Wam, że staracie się być dobrzy i pamiętajcie, że Pan Jezus każdego dnia, nie tylko w Boże Narodzenie lub, lub Wielkanoc lub inne święta takie tego typu, przychodzi do waszych serc. On przychodzi codziennie, w trakcie każdej mszy świętej. On jest w tym sercu, kiedy chodzi, kiedy robicie kroki w każdej sekundzie i w każdej minucie. Gdyby On nie był z nami, my byśmy zginęli. Pan Jezus jeszcze urodził się w stajence, w Betlejem, z rodu Dawida, z rodu Judy, urodzony przez niewiastę bez grzechu poczętą, czyli Matkę Bożą, aby wypełnić wszystkie proroctwa tych ludzi, którzy go zapowiadali, tych kapłanów, proroków i ludzi takich, ich sługi Bożych, bo nie mógł zawieść ludzkości i tamtych proroków. Pomyślcie sobie, że głosicie Ewangelię, wierzycie, że całe słowo się spełni, a nagle nic nie spełnia się do końca światów. Jesteście przygnębieni i pognębieni na całą wieczność. Nie, tak być nie może. Dlatego Pan Jezus chciał, aby te proroctwa się spełniły. Wypełniał je. Każde, ka, wiele czynów Jezusa by było po to, aby wypełnić proroctwa. Jego śmierć i Jego narodzenie i Jego czyny. To wszystko było na proroctwa i na zbawienie naszej duszy. Teraz zaśpiewam wam kolędę do szopy hej pasterze. Akompanieno, akompaniował będzie mój brat na gitarze.
Do szopy, hej pasterze, do szopy, bo tam cud. Syn Boży w żłobie leży, by zbawić ludzki ród. Śpiewajcie, aniołowie, pasterze, grajcie mu. Kłaniajcie się królowie, nie budźcie go ze snu. Padnijmy na kolana, bo dziecię to nasz Bóg. Witajmy swego Pana, wdzięczności złóżmy dług. Śpiewajcie aniołowie, pasterze, grajcie mu. Kłaniajcie się królowie, nie budźcie go ze snu. Przebywali w tej okolicy pasterze, kiedy nocą pilnowali swego stada. Nagle uko- ukazał im się anioł Pana i chwała Pana zewsząd ich oświetliła. Wtedy ogarnął ich wielki lęk, lecz anioł powiedział im: nie bójcie się, oto bowiem ogłaszam wam wielką radość, która stanie się udziałem całego ludu. Dziś w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, który jest Chrystusem, Panem, a to będzie znakiem dla was. Znajdziecie niemowlę owinięte w pieluszki i położone w żłobie. I zaraz przyłączyło się do anioła mnóstwo zastępów niebieskich, które wysławiały Boga słowami: Chwała Bogu na wysokościach, a na ziemi pokój ludziom, w których, ma so, w których sobie upodobał. Gdy aniołowie odeszli od nich do nieba, pasterze mówili do siebie: chodźmy do Betlejem i zobaczmy, co się stało, a co nam Pan oznajmił. Pasterze poszli więc i szybko znaleźli Maryję, Józefa i niemowlę, leżące w żłobie. A gdy je zobaczyli, opowiadali, co im zostało objawione o tym chłopcu. Wszyscy, którzy to usłyszeli, dziwili się temu, co pasterze im mówili. A Maryja zachowywała wszystkie te słowa i rozważała je w swoim sercu. Pasterze wrócili, chwaląc i wysławiając Boga za wszystko, co usłyszeli i zobaczyli, zgodnie co im zostało oznajmione.
A teraz opowiem wam, jak to było z trzema królami. Gdy Jezus narodził się w Betlejem Judzkim za panowania króla Heroda, do Jerozolimy przybyli ze wschodu mędrcy. Pytali oni, gdzie jest nowo, nowonarodzony król Żydów? Zobaczyliśmy bowiem je, na wschodzie jego gwiazdę i przybyliśmy oddać mu hołd. Gdy to usłyszał król Herod, przeraził się, a z nim cała Jerozolima. Zabrał wszystkich ważnych kapłanów oraz nauczycieli ludu i pytał ich, gdzie ma się narodzić Chrystus? A oni mu powiedzieli, w Betlejem Judzkim, bo tak, jest na, bo tak zostało napisane przez proroka. A ty, Betlejem, ziemio Judy, wcale nie jesteś najmniejsze spośród wielkich miast Judy, gdyż z ciebie wyjdzie wódz, który będzie pasterzem Izraela, mojego ludu. Wtedy Herod, Herod przywołał potajemnie mędrców i wypytywał ich, gdzie ukazała się gwiazda. Wys, wysłuchając ich do, wysyłając ich do Betlejem, powiedział: idźcie i wypytajcie się dokładnie o dziecko. Gdy je znajdziecie, dajcie mi znać, żebym i ja mógł pójść i oddać mu hołd. Oni wysłuchali króla i wyruszyli w drogę. A gwiazda, którą widzieli, gdy wschodziła, prowadziła ich aż do miejsca, gdzie znajdowało się dziecko. Tam się zatrzymała. Ogromnie się ucieszyli na jej widok, gdy weszli do domu, zobaczyli dziecko z jego matką, z jego matką Maryją, padli na kolana i oddali mu hołd. Otwa- otwarli swe szkatułki i ofiarowali mu dary. Złoto, kadzidło i mir. A ponieważ otrzymali we śnie polecenie, że nie wy, żeby nie występowali do, wstęp, aby nie poszli do Heroda, inną drogą wrócili do swojej ojczyzny. Ym, trzej królowie naprawdę dużo przebyli drogi, aby spotkać się z Jezusem. Przyszykowali swoje wielbłądy, że aż się uginały im kolana. Zapakowali jedzenie, wodę, a także te dary, które dali Jezusowi.
Ym, było trzech królów. Nikt nie wie, który ofiarował co, jak wyglądał i tak dalej. To są, to wie sam Pan Bóg w niebie, Maryja, Józef. Ale ja zrobiłam, że Balda, Baltazar dał kadzidło, Kacper dał e, mirę, a, a Melchior dał złoto. Tak jest w mojej wersji. Jeszcze powiem, co oznaczają dary trzech króli. Złoto oznacza, że Jezus jest wielkim królem. Był, jest i będzie. Kadzidło oznacza, że jest najwyższym kapłanem. A mirra oznacza to, że Jezus będzie cierpieć na krzyżu i że poniesie wielką mękę. Dzięku- Dziękuję Wam, że wytrwaliście do końca tego odcinka, bo to był jeden z dłuższych. Subskrybaj- subskrybujcie kanał, rozgłoś, yy, głoście chwałę Bożą. I tak dla ciekawskich, małych moich wielbicieli i dużych chciałabym ogłosić, że kiedyś może nagram drogę krzyżową, przynajmniej się postaram. Z Panem Bogiem!